Hej, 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 witam się z Wami bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie to filmik z serii haule lumpeksowe, także od razu, kochani, przechodzę do rzeczy. Póki mała śpi, dzieciaki są w szkole. Mam chwilę dla siebie na to, żeby się herbaty, kawy napić, ale na razie nie mam ochoty na nic do picia, na nic do jedzenia. Czuję się pełna. Słuchajcie, mam tego dosyć dużo. To jest haul, w sumie to kilka hauli zebranych w jedno. Powiem Wam, że część rzeczy kupiłam jeszcze latem. W sumie to wszystko kupiłam latem, kiedy były wakacje. Część rzeczy kupiłam na, na przykład na podróżach. Jak gdzieś tam byłam w tym miasteczku duchów, to tam było bardzo dużo takich właśnie, kochani, lumpeksów, ale tych droższych, tych takich ekskluzywnych. No, tam są dużo droższe rzeczy, ale no, kilka rzeczy mi się spodobały, to były nowe rzeczy. Także od razu, kochani, przechodzę do, do sprawy. Co chciałam powiedzieć, to po prostu, kochani, jestem tak urobiona, naprawdę nie mam na nic czasu teraz. Dzieciaki to mają zajęcia po szkole, to to, to tamto, to teraz mój synek, kochani, ten dziewięcioletni Maksiu, który jest w spektrum autyzmu, będzie miał niedługo wyjazd, tak zwany residential, do takiej pięknej rezydencji. To jest wyjazd ze szkoły. No, nie każdy sobie może pozwolić na ten wyjazd, ale my mu zapłaciliśmy i bardzo się cieszę, bo to jest tak super wyjazd. Jest to taki, można powiedzieć, cottage, tak, taka farma, taka wiejska rezydencja i tam też są lasy dookoła. Są na przykład jakieś takie aktywne rzeczy typu, nie wiem, wspinaczki tam będą, będzie nauka na rowerze, czy jakieś już za, dla zaawansowanych jakieś wycieczki rowerowe. Będzie tak, jak to na wsi jest, że będą zwierzątka karmić, że będą, kochani, ognisko rozpalać, jakieś takie robótki, no takie aktywne rzeczy dla dzieci, także super sprawa, super warunki tam panują. Dlatego mówię, muszę mojego syna tam wy-, wysłać. Wiem, że da sobie radę. Najbardziej czego się obawiam, to po prostu tego, bo on ma, bo on je wybiórczo. On ma swoje określone rzeczy i za Chiny ludowe nie da się go przemóc. Mnie się wydaje, że to siedzi w głowie. On po prostu nie będzie jadł nigdy mięsa. Znaczy tak mówi, że nie chce mięsa jeść.
Spoko, no to muszę mu zastępować, wiecie, innymi rzeczami, żeby miał białko, żeby miał to, żeby miał tamto, żeby miał witamin dużo. Także witaminki codziennie dostaje naturalne, naturalne suplementy. Wyniki badań ma bardzo dobre, także nie muszę się o nic martwić, bo co jakiś czas robimy mu badanie krwi i tak dalej. Także nie ma co zmuszać, on ogólnie jest zdrowo, tylko jedynie no to problemy są po prostu z obiadami. I wiem, że on nie tknie tego angielskiego jedzenia, więc ja mu tu powekuję rzeczy i po prostu no, zabiorą tam, tylko mu podgrzeją ewentualnie. Dobra, kochani, i co chciałam powiedzieć, bo widziałam dzisiaj filmik z rana Sylwii S. Zapraszam Was na jej vlogi. No i tam się troszeczkę żaliła o frekwencję na jej, na jej kanale. Ja Cię, Sylwunia, oglądam. Dzisiaj też Cię oglądam, ale nie, nie było czasu napisać komentarza, później Ci ten komentarz napiszę. Ja jak najbardziej jestem z Tobą, lubię Twoje filmy i mnie nie przeszkadza, czy Ty jesteś ateistką, czy, czy jaką masz inną wiarę. Ja już tam w którymś filmie, ym, ostatnio chyba nagrywałam film, to mówiłam, że mnie nie przeszkadza. Jeżeli ktoś na przykład Halloween obchodzi, czy tam jakieś inne rzeczy, to mnie to nie przeszkadza. To, że ja jestem katoliczką i oczywiście nie mówię, że ja jestem jakąś super katoliczką, bo absolutnie nie jestem. Myślę, że mm, daleko mi jeszcze do katolicyzmu, czy tam do chrześcijaństwa. Szanuję każdego i naprawdę to, że na przykład nieraz nie oglądam Waszych filmików, to, to jest brak czasu, brak czasu, kochani. Zresztą też jest Was już coraz więcej i muszę nieraz raz do tej zajrzeć, raz do tej, wiecie o co chodzi. No, jak ktoś do mnie pisze, ogląda moje filmy, no to po prostu się w ten sposób też odwdzięczam, tak? Ale to nie znaczy, że w drugą stronę to musi działać, że Wy musicie oglądać, bo ja Wasze filmy oglądam, to Wy musicie moje oglądać. Nie, nic z tych rzeczy, u mnie tak to nie działa. Ale Sylwunia, ja Twoje filmy oglądam i ja Ciebie szanuję, ja Ciebie bardzo lubię. Yy, Mnie to nie przeszkadza. Każdy z nas jest inny i po prostu dajmy sobie wolność, daj, dajmy sobie no, to, żebyśmy mieli swoją opinię na dany temat, ale nie obrażajmy się, bo bardzo dużo też jest ludzi, nawet w rodzinach, że po prostu teraz ludzie są bardzo poróżnieni przez te różne eliksiry i tak dalej. Też mi koleżanka jedna powiedziała, że po prostu Ewelina, moja rodzina się do mnie nie odzywa, bo ja nie wzięłam preparatu, mają mnie za szaleńca, za głupka i tak dalej. No to są bardzo niefajne rzeczy.
Tak samo też jedna youtuberka napisa-, mówiła o tym, o subskrypcjach, że tam suby za suby, żeby, albo żeby płacić za subskrypcję. No dla mnie to jest po prostu nie do przyjęcia, nie ma takiej opcji. Ja nigdy nie będę płaciła za czyjąś przyjaźń, za, za widzów, że mnie oglądają, bo kto ma mnie oglądać, to mnie będzie oglądał. Ja jestem osobą ze swoimi jakimiś tam zasadami, nie każdemu to pasuje, jaka ja jestem, no trudno, ale nie będę na przykład sobie kupowała subów, no to dla mnie to jest głupie, głupie i jeszcze raz głupie. To tak jakby sobie płacić, nie wiem, za miłość, za przyjaźń, to jest głupie. Nie ma takiej opcji. Także Sylwunia, ja Ciebie oglądam i dzisiaj też Ciebie oglądałam. Nie każdy Twój film oglądam. Nieraz jest tak, że pod rząd każdy film oglądam, a potem jest tak, że mam przerwę, bo albo kogoś innego oglądam, albo nie mam czasu, albo bardzo ważne rzeczy na przykład oglądam, które tam dotyczą giełdy i tak dalej, no bo się tą giełdą interesuję, a wiadomo, to jest jeden z moich takich źródeł dochodu. Ja YouTube'a nie traktuję jako źródło dochodu. Jakieś tam nieraz współprace są, sobie przyjmę, które przyjmę, to przyjmę, a niektórych nie. Najczęściej są to współprace z Ameryki, ale ostatnimi czasy na przykład mówią, żebym sobie jakieś ubrania wybrała i to są drogie ubrania. Fajne firmy, wszystko fajnie, ale żebym sobie zapłaciła za cło, za przesyłkę. No to sorry, ale nie ma takiej opcji. No dobra, nic, wiecie, zeszłam z tematu. Także Sylwia, pozdrawiam Cię serdecznie. Dobra, kochani, pierwszą rzeczą, jaką kupiłam, to jest właśnie w tym miasteczku duchów. Kupiłam taką sukienkę długą na takim sznurku. O, zobaczcie, taka. Bardzo długa. O, tutaj jest na biust i tutaj ma taki sznureczek. Super piękna i ona, kochani, kosztowała siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, nie wiem, czy to widać. siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, czy będę, czy uda mi się dzisiaj wszystko przymierzyć. Tutaj dla Hanusi kupiłam, ale nie w tym sklepie. Tutaj u mnie w Funciaku kupiłam za dwa funty. Nie w Funciaku, tylko w Charity Shopie. Eee, już osiem minut ponad trwa. Za dwa funty, za dwa funty, tu nie widać tych cen, ja muszę wkleić. Kupiłam taką, taki bezrękawnik, nowiutki, nic nie zniszczony, czemu nie? <clears throat> Sobie kupiłam, nie, to nie, nie sobie, to Maksiowi kupiłam i to leżało w torbie i po prostu się kurzy i muszę to wyprać. Za dwa i pół funta, może ja ceny wkleję, bo to nie widać. Takie spodnie, takie dżinsiory, yy, obcisłe, skinny, skinny, bardzo ładne.
E, nie wiem, co to za firma. To jest jakaś firma Denim, z Denim. Z Denim. Super. E, Hanusi, kochani, właśnie tam w tym drogim sklepie, tym ekskluzywnym, ale znalazła się taka z F and F, czyli to jest Tescowa, Be Happy. Taki płaszczyk. Zobaczcie, kochani, jaki piękny płaszczyk dla Hanusi. Mm, te płaszczyki, one są drogie. E, na dorosłe osoby też są drogie. No, bym musiała zapłacić, nie wiem, z trzydzieści funtów, z czterdzieści, a tak to kupiłam za, moi drodzy, to kosztowało cztery pięćdziesiąt dziewięć w tym sklepie właśnie. cztery pięćdziesiąt dziewięć. W takiej siateczce mi to dali. Zobaczcie, jaka ładna siateczka. No. I teraz Maksiuniowi kupiłam za dwa funty taką koszulkę. Bardzo mi się spodobała ta koszulka. On też bardzo, bardzo zadowolony, jak zobaczył to. Micha mu się ucieszyła. Upiory i będzie miał może na wyjazd. Także super. E, kupiłam sobie również tu u mnie w funcie, w tym charity shopie, co ja mówię funciak cały czas. Ja już jedną taką mam. Kupiłam ostatnio za pięć funtów taką czerwoną w kropki sukieneczkę z dzianinki, z takiej sweterkowej, cieniutkiej tkaninki, bardzo fajna. I bardzo się dobrze czuję w tej sukience. A teraz kupiłam z pięciu funtów, tu tego nie widać, pięć funtów kosztowała wcześniej, bo to był nowy wyrób i to jest z firmy Billy and Blossom. Ja sprawdzałam, te sukienki są, kochani, e, drogie. Prawie trzydzieści funtów. To jest tak jak ten y, sklep Quiz na przykład. No, to za funta. Wyobraźcie sobie, była w koszu, bo nie było, bo były najmniejsze rozmiary, więc udało mi się. Cieszę się, bo to są, nie dość, że te printy mi się podobają, to jeszcze ten, ten krój i, i, i ten materiał fajny. I z tej samej serii, też z tej samej firmy, New, też piszę, że New, z pięciu funtów. Taką kieckę sobie kupiłam, zobaczcie. Tu jest taka na biust, tu ma takie rzymskie wzory. Tu mi się też bardzo ten akcent podoba, o, patrzcie. Długa kiecka. Za funta, kochani, za funta. Super. To też mi się podoba. Kiss the Sky, rozmiar M, za funta. Taka letnia, można powiedzieć, to jest taka hmm, na plażę. O, patrzcie, taka piękna. Zaraz to będę przymierzać. No, ładna czerwień. Z tyłu tak wygląda.
Także tak. I dwie ostatnie kreacje. Ta to może być na Sylwestra na przykład, czy tam na jakąś imprezę, czy na jakąś randkę, czy na wesele. Z paseczkiem. I ona kosztowała funta, <laughs> też była w koszu. Także nieraz to naprawdę takie perełki się trafią. O, patrzcie, taka. Zobaczcie, czy nie piękna? Mam nadzieję, że będzie na mnie dobra. A tu z tyłu, kochani, wygląda tak. O, widzicie? Taką małeskę do kolanka. Super, za funciaka. I ostatnia rzecz, to niby piszę maternity, czyli dla kobiet w ciąży, yy, z ASOS. Z ASOS. Ja już kiedyś podobną miałam. O, to nawet żeby komuś dać. Zobaczcie, taka z ASOS. A, za funta? Za funta. O. To może być też dla... Nie musisz być w ciąży, żeby w tym chodzić. Także to są te rzeczy. No i co? Od razu biorę się za przymierzanko. Także w międzyczasie możecie zostawić lajka, subskrybować mój kanał. Odnośnie subskrypcji jeszcze, kochani, to jest bardzo ważne. Dziwne z tymi subami jest, bo powiem Wam, że jest kilka osób, które ja zasubskrybowałam, nie zawsze mogłam oglądać i po prostu te, te osoby mnie oglądały i no coś tam komentowały i ja sobie dopiero uzmysłowiłam, że mówię, gdzie są filmiki tych osób, bo mi się nie pokazują te filmiki. Yy, I tak się zastanawiałam, dlaczego. Mówię, może te osoby mnie odsubskrybowały, nie wiem. Ale jak się okazało, to że ja odsubskrybowałam te osoby, a ja nikogo nie odsubskrybowałam, także sobie sprawdzajcie, bo to nie moja ręka w tym. No i wiecie, jak tam nieraz zauważę, to po prostu kogoś zasubskrybuję ponownie. Sprawdzajcie, bo widocznie to YouTube robi, no bo kto inny. Także dziwne to, bo ja wiem, że ja więcej osób oglądałam, ale po prostu nie widzę tych filmów, a zawsze jak zasubskrybuję, to jeszcze tam jest ten dzwoneczek. Jak jest ten dzwoneczek, to ja po prostu ten dzwoneczek włączam i Wy też to róbcie, bo wtedy przychodzą notyfikacje, ale jak się okazuje, jeszcze tam jest taka opcja all, możesz wszystkie te dzwoneczki, tak? Że wszystkie filmy, żeby się pojawiały i ja zawsze tą opcję wciskam, a mimo wszystko nie mam Waszych filmów, także dopiero kiedy Wy obejrzycie jakiś mój film i zostawicie komentarz, dopiero sobie uzmysławiam, że zaraz ja oglądałam Wasze filmy, a tak to wiecie, w tym nadmiarze ludzi to, to ja zapominam, tak? Kogo ja już oglądałam, a kogo nie.